Zawieszono ją w obowiązkach, odebrano pieczątkę, sprawy nakazano zwrócić togę, a ochronie zakazano wpuszczać ją do budynku prokuratury. Tak uzurpatorzy Adama Bodnara potraktowali prokurator Iwonę Tryfon-Wilkoszewską z prokuratury rejonowej Warszawa-Praga Północ. Wszystko dlatego, że podważała ona status nowych przełożonych, z którym, z których powołano, których powołano z rażącym naruszeniem prawa. My dziś towarzyszyliśmy pani prokurator w próbie wejścia do pracy i wykonywania swoich obowiązków. Zobaczmy.
Wydaje się, że na liście obecności nie jest nic napisane, tak? Czyli właśnie to jeżeli jestem zawieszona i nie mogę wykonywać czynności, to
Nie jest napisane, czyli
nie ma tutaj żadnej informacji. Jeżeli na przykład ktoś idzie na urlop, jest informacja o urlopie. Jeżeli ktoś idzie na szkolenie, jest informacja o szkoleniu. Jeżeli ja zostałam y, zawieszona, dlaczego tutaj nie ma tej informacji? To w takim razie ja powinnam chodzić do pracy, czy nie powinnam chodzić? Jestem zawieszona, czy nie jestem? Dlaczego na liście obecności nawet nie ma tej informacji?
co to może oznaczać? Rozumiem, że pani wobec tego za chwilę otrzyma klucze.
No, chyba tak.
No panowie do okręgowej ponoć, żeby się zgłosili.
Tylko. A to czy ja dostanę moje klucze?
No my nie mamy kluczy, no jak my możemy wydać, jak my nie mamy kluczy?
Dzwonił już pan? A czy może pan zadzwonić do osoby, która ma klucze do mnie do pokoju i żeby dopuściła mnie do wykonywania czynności służbowych?
No a co, co ja tego, no bo nie ma pani telefonu, to z kierowniczki pani zadzwoni.
Proszę o wyłączenie tej kamery, bo chcę przejść.
No.
Proszę przychodzić.
Nie, proszę to wyłączyć.
I do okręgowej się zgłosić, bo okręgowej tam wszystko powiedzą. A pani zadzwoni do kierowniczki przecież i
Czyli y,
Ale kierow...
pani je...
jest gabinet w prokuratorze, w prokuratorze rejonowej Warszawa Praga Północ, jest gabinet, do którego kluczy nie mam. Czy ja dobrze rozumiem?
Tak. Chociaż powinny być na ochronie,
Fizycznie tego, fizycznie tego klucza nie ma, tak? W jednostce.
chociaż powinny być tutaj w skrzyneczce. Dziwnym zbiegiem okoliczności ich nie ma.
Rozumiem, że tam są akta spraw, tak?
Moich, tak. Które, które były w, w moim referacie do, do czasu za.
No to ja ponowię pytanie, jak można w tych warunkach pracować, jeśli nie ma dostępu do y, dokumentacji, do dokumentu, do akt spraw.
No może ktoś inny będzie wykonywał te czynności za mnie. Czyli to również powoduje dezorganizację całej prokuratury, bo ktoś inny będzie miał więcej roboty.
Kto te obowiązki za panią prokurator będzie wykonywał, to już pytanie do moich gości. Marzena Machałek, Prawo i Sprawiedliwość, i Piotr Heszen, Konfederacja.
Witam serdecznie.
Witam państwa.
Szczęść Boże po koroniarsku.
No, widziałem uśmiechy na państwa twarzy, jak emitowaliśmy ten materiał. No rzeczywiście trochę to pachnie Bareją. No ale na tak naprawdę to sprawa jest poważna, no bo pani prokurator przychodzi do pracy i, i, i co? Odbija się od drzwi, na recepcji słyszy, że ma, ma informację uzyskać w prokuraturze okręgowej. Takie standardy teraz w prokuraturze, nowe.
Ja bym chciała tu podkreślić kilka kwestii. Przede wszystkim podziękować wam, że jesteście i to pokazujecie Polakom, bo to jest bardzo ważne, żeby pokazać te standardy uśmiechniętej Polski i demokracji walczącej, bowiem byli też tacy, którzy dali się zwieść, myśląc, że tutaj przyjdzie władza, która im zorganizuje lepiej życie. Niestety widzimy, że jest to demokracja walcząca, że łamią prawo i tak naprawdę przyczyn jest wiele. Niewygodny prokurator prowadzi może sprawy, zajmie się tym ktoś inny, kto będzie bardziej wygodny. Naprawdę tu można podejrzewać różne dziwne kwestie. Dla mnie jest to oburzające, i, ale też chyba już nie zaskakujące, bo zaskakiwana to byłam w grudniu sposobem przejęcia władzy, przejęcia telewizji, przejęcia prokuratury, prokuratury krajowej. To, co oni mieli realizować, a nie realizują. Tu widać, że nie ma żadnych hamulców. Ludzie mają się bać, być wygodni, to też jest pokazówka. Słuchajcie, jak nie będziecie dyspozycyjni wobec obecnej władzy, to po prostu z dnia na dzień zamkną wam drzwi i powiedzą, nie mamy pańskiego pań- płaszcza, nic nam nie możecie zrobić.
W tym przypadku klucza akurat, tak.
To może jest uśmiech, ale, ale, ale to jest uśmiech taki smutny, bo tak naprawdę i Bareja pokazywał rzeczywistość smutną, w której po latach możemy się śmiać, ale to jest naprawdę oburzające.
I pan Piotr Heszen, Konfederacja.
Piotr Heszen.
Przepraszam.
Tak, na mnie nie robią wrażenia te wydarzenia. Są to jakieś śmiesznostki zupełne. Nie kibicuję ani jednej szajce peowskiej, ani poprzedniej pisowskiej. To, co się dzieje, jest oczywiście obniżaniem rangi prawa, jego autorytetu, ale czyż nie o wiele większym, poważniejszym obniżeniem tego autorytetu było na przykład wydawanie rozporządzeń czy niskich rangą aktów administracyjnych w czasie pseudopandemii, kiedy ludzi aresztowano po domach, kiedy nie wpuszczano ich do szpitali, kiedy nie wpuszczano spowiedników do starszych ludzi, aby mogli się wyspowiadać przed śmiercią. Czyż to nie było
No ale pan, ale no dobrze, ale
W ogóle uważam, że tego
tym
pandemię mamy już za
nie można
samym łamaniem
sobą.
porównywać.
Ja wiem, ja wiem, tylko wie pan, mamy pewne realia programu informacyjnego, a są takie, że jest materiał, jest konkretny problem, który chcielibyśmy omówić.
wszelkich standardów?
No tak, wracając do, te, wracając do tematu.
Szkoda, że, szkoda, że Konfederacja w taki sposób to komentuje, bowiem Tak naprawdę ja akurat byłam w czasie pandemii w zespole zarządzania kryzysowego rządowym i wiem, w jakich warunkach były podejmowane decyzje i proszę tego nie porównywać. Natomiast dzisiaj mamy prawo, które jest podejmowane uchwałami, realizowane poprzez uchwały. Dzisiaj mamy jawne łamanie prawa, a wtedy mieliśmy zagrożenie życia Polaków i porównywanie tego jest po prostu niegodne. I bardzo was proszę, bo czasami próbujecie wychodzić na takich, którzy są równo od Platformy, od, od Prawa i Sprawiedliwości, a często głosujecie w Sejmie razem z Platformą i niestety tak naprawdę można powiedzieć, że realizujecie i w imię dobra Platformy swój własny interes.
Ale tak wracając do tematu, bo jest orzeczenie Sądu Najwyższego, jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, z których wynika, że pan Dariusz Korneluk no nie jest prokuratorem krajowym, więc trudno się dziwić tutaj pani prokurator, że tych władz nie uznaje, za to uznaje wyroki legalnych organów państwa.
Ale wracając do sprawy, jest to... Ja tylko dodam jeszcze jedną kwestię, że mm, tak naprawdę żadna władza nie trwa wiecznie. I dzisiaj bym tak bardzo mocno proponowała się zastanowić tym, którzy łamią prawo, nie przestrzegają wyroków Trybunału Konstytucyjnego, nie publikują jego orzeczeń, obniżają rangę instytucji państwowych w imię własnych interesów. Przecież kiedyś przyjdzie ktoś i będzie ich rozliczał. Dziś tylko mogę powiedzieć, że dziękuję tym, którzy mają odwagę realizować swoje obowiązki zgodnie z prawem i mają odwagę ponosić konsekwencje, bo to nie jest proste w dzisiejszej, dzisiaj i w tej rzeczywistości.
Proszę Państwa, no to jest... Tak wygląda demokracja w jej schyłkowej, dekadenckiej postaci. To znaczy, to już nawet nie jest kopanie się po kostkach, jak to pan redaktor Michalkiewicz w swoim czasie określił stosunek dwóch głównych sił politycznych w Polsce, ale jest to podszczypywanie się w łydki. Czy jest to łamanie poważne prawa, tego nie możemy tak a priori powiedzieć, bo od tego są sądy, które powinny to stwierdzać.
No ale orzeczeń tych sądów obecna władza nie uznaje, właśnie w
Natomiast jeżeli się,
Tak.
tym jest problem.
jeżeli się wprowadza, jeżeli się wprowadza element siły i przemocy i tutaj znów ponownie odwołanie tylko do tamtego okresu, kiedy łamie się prawo i przymusza się ludzi do tego, by upokarza się ich i poniewiera nimi, to później trudno się dziwić, że takie chocki, klocki, jakie się obecnie wyprawiają, ta druga strona czyni. Oczywiście, że to jest negatywne, ja tutaj tego nie bronię. Jest to żenująca groteska u schyłku demokracji.
To przejdźmy do kolejnego tematu, równie gorącego, może jeszcze bardziej bulwersującego.
Były szef A B W, profesor Piotr Pogonowski, został rano zatrzymany przez policję. Doprowadzono go przed Sejmową Komisję Śledczą do spraw Pegasusa, gdzie złożył przysięgę i rozpoczął zeznawanie. Profesor Piotr Pogonowski przestrzegł uczestników nielegalnej komisji do spraw Pegasusa, aby nie igrali z tak delikatną materią, jaką są sprawy służb specjalnych. Profesor Piotr Pogonowski przyznał, że zdecydował się zeznawać przed nielegalną komisją śledczą ze względu na szereg zagrożeń, jakimi praca komisji poddaje polskie służby. Posłuchajmy.
Zachęcam do tego, żebyśmy w poczuciu odpowiedzialności za bezpieczeństwo państwa. Państwo naprawdę dotykacie najsensytywniejszych, najwrażliwszych elementów funkcjonowania państwa, fundamentów jego bezpieczeństwa, podważając je, podkopując, wiercąc dziury i wkładając dynamit. Czekamy na podpalenie lądu.
No to się wszystko łączy, bo tutaj też mamy orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, który uznał, że komisja śledcza, ta zajmująca się Pegazusa, Pegasusem, została wadliwie powołana i to był powód, dla którego pan Pogonowski nie chciał się przed tę komisję stawić. No więc w końcu władza wysłała po niego policję.
No to rzeczywiście jest oburzające, ale z drugiej strony dobrze, że dzisiaj Polacy mieli okazję wysłuchać profesora Pogonowskiego, który w sposób klarowny wyjaśnił swoje przesłanki, dlaczego nie stał się, nie chciał się stawiać przed komisją. I to było dosyć jasne. Myślę, że tak naprawdę, używając młodzieżowego języka, to komisja, pseudokomisja, tak naprawdę została ośmieszona, a jak to mówi młodzież, zaorana. Dlatego, że to było jasne, że dzisiaj najważniejsze, pokazał, że on działa zgodnie z prawem. Z jednej strony przestrzega orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, a z drugiej strony uważa, że ta komisja nie działa w interesie państwa, w interesie bezpieczeństwa polskiego państwa. To myślę, że na to trzeba zwrócić uwagę. Po prostu ujawnianie kulisów prac służb specjalnych, które chronią Polaków, w tej sytuacji, w której mamy zagrożenie za naszą wschodnią granicą, jest skrajnie nieodpowiedzialne. Z jednej strony jest to pseudokomisja, gdzie próbują pokazać i zrobić spektakl, bo nie realizują obietnic, nie realizują stu konkretów, mamy sto kłamstw, a z drugiej strony to przedstawienie, o którym sama powiedziała pani przewodnicząca Sroka, cyrk przed komisją, gdzie tak naprawdę profesor Pogonowski po prostu obnaża bardzo jasno, bardzo klarownie przesłanki, dla których nie stawił się przed komisją i w jaki sposób i co powoduje, że ta komisja jest szkodliwa dla Polski i Polaków.
Ja nie jestem prawnikiem, a nawet jakbym był, to nie mam takiej, nie jestem w takiej instancji, żebym mógł oceniać serio te rzeczy, czy one są prawne, czy bezprawne. Żyjemy w, w czasach rozchwiania zupełnie dwuwładzy sądowniczej, która jest roz, rozdwalana i jest to niestety objaw właściwie upadku kryzysu państwa, ale to, co mogę powiedzieć po prostu na logikę, obserwując te wydarzenia, to jest to, że ponownie chciałbym obniżyć rangę tego wydarzenia, dlatego że polskie państwo faktycznie nie istnieje, jest atrapą w rozmaitych instytucjach, ale z całą pewnością na naszym terenie działają bardzo dobrze służby specjalne, z tym, że są to służby obcych ośrodków. I teraz gdyby przy, zakłada- przy założeniu, że mentalność lokajską posiada oczywiście i ta strona, podobnie jak i inna, jak i pisowska, to ich panowie nie pozwoliliby im na dokonanie jakiegokolwiek doprowadzenia, aresztowania kogoś ważnego, czy dokonania czegoś ważnego, co by miało naprawdę wpływ jakikolwiek realny, poważny, poważne konsekwencje dla nas. I taka jest moja konkluzja tego, po prostu postawmy na niepodległość i odzyskajmy nasze państwo. Kropka.
I to niech będzie puenta naszej rozmowy. Marzena Machałek, Prawo i Sprawiedliwość, Piotr Heszen, Konfederacja.
Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę. W tym serwisie to już wszystko, a o dwunastej raport i podsumowanie najważniejszych, jak słyszymy, gorących wydarzeń tego dnia. Do zobaczenia.